Fundusz Regionu Wałbrzyskiego jest instytucją, która od ponad 20 lat wspiera rozwój przedsiębiorstw na terenie Dolnego Śląska. Do chwili obecnej FRW udzielił dolnośląskim przedsiębiorstwom wsparcia na kwotę ponad 140 milionów złotych.
Od sierpnia bieżącego roku Fundusz Regionu Wałbrzyskiego koncentruje swoją działalność na realizacji czwartej umowy w ramach inicjatywy JEREMIE. Do dyspozycji dolnośląskich przedsiębiorców są 33 miliony złotych, które trafią do nich w postaci nisko oprocentowanych pożyczek.
Pożyczki udzielane przez fundusz umożliwiają rozwój przedsiębiorcom z terenu Dolnego Śląska. Spółka Architekci Stomatologii dzięki pożyczce sfinansowała zakup specjalistycznego sprzętu dentystycznego.
Dzięki Funduszowi Regionu Wałbrzyskiego udało nam się zakupić najnowocześniejszy tomograf komputerowy, jak i również mikroskop wraz z torem wizyjnym, dzięki czemu nasi pacjenci, jak i lekarze mają dostęp do najnowszej technologii w regionie. Tomograf komputerowy umożliwia nam kompleksową diagnostykę 3D. Mikroskop zaś pozwala leczyć najbardziej skomplikowane przypadki leczenia kanałowego. Biorąc pod uwagę nowatorskie podejście do problemu leczenia, staliśmy się bezkonkurencyjni w regionie. Metody stosowane przez nas są standardem na świecie.
Środki z pożyczki mogą być przeznaczone na zakup, budowę, remont lub adaptację nieruchomości związanych z prowadzoną działalnością gospodarczą, zakup maszyn i urządzeń i innych środków trwałych, a także środków transportu bezpośrednio związanych z realizowaną inwestycją, wprowadzanie nowych rozwiązań technicznych i technologicznych, tworzenie nowych miejsc pracy, a także inne cele gospodarcze przyczyniające się do rozwoju przedsiębiorczości.
Fundusz Regionu Wałbrzyskiego oferuje pożyczki do miliona złotych przy stałym oprocentowaniu rocznym w wysokości 2% i nie pobiera prowizji za udzielone pożyczki. Z oferty FRW skorzystał m.in. jeden z wrocławskich restauratorów.
Firma Swojskie Jadło posiada trzy lokale gastronomiczne na rynku wrocławskim. Serwujemy tradycyjne dania kuchni polskiej. 2 lata temu zrodził się pomysł, aby rozszerzyć ofertę o usługi cateringowe. Dzięki pożyczce z Funduszu Regionu Wałbrzyskiego, na który natknąłem się w internecie, zakupiłem dwa samochody cateringowe wyposażone w sprzęt kuchenny oraz stworzyłem lokal gastronomiczny, który umożliwia realizację większych zamówień.
Na obecnym etapie realizacji inicjatywy JEREMIE FRW udzielił łącznie ponad 450 pożyczek na kwotę ponad 52 milionów złotych. W wyniku działań FRW powstało ponad 140 nowych przedsiębiorstw.
Witam serdecznie Państwa. Nazywam się Krzysztof Wróbel. Jestem lokalnym przedsiębiorcą ziemi lubińskiej. Moja branża to branża motoryzacyjna.
Inicjatywa Jeremy, która jest mi bliska i w dniu dzisiejszym pierwsza konferencja, która odbyła się tutaj u nas w Lubinie, jest godna polecenia z uwagi na szeroką ofertę, która jest skierowana dla małych i średnich przedsiębiorstw, jest godna polecenia. Ja korzystam z tej inicjatywy i gorąco namawiam innych przedsiębiorców do realizacji w swoich przedsiębiorstwach. Dziękuję serdecznie i zapraszam.
O pożyczkę mogą ubiegać się mikro, mali i średni przedsiębiorcy, a także nowo powstające podmioty gospodarcze z terenu Dolnego Śląska, które wykażą zdolność do obsługi zobowiązania wraz z odsetkami w przewidzianym terminie spłaty, terminowo regulują płatności wobec ZUS-u i Urzędu Skarbowego, prowadzą rachunkowość zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata 2007-2013.